W tych targach osobiście jestem po raz pierwszy, chociaż wiem, że to już jest kolejna edycja tych targów. Natomiast no, cieszę się bardzo, że no, Międzynarodowe Targi Poznańskie, posiadające chyba najdłuższą tradycję targową, na najwyższym poziomie, że, że tak powiem, przygotowują te targi. Można powiedzieć, że to jest światowy standard. No i nie mam żadnych uwag. Po prostu no, wszystko to, co trzeba, to Państwo tutaj przygotowujecie, robicie. Natomiast no, być może, nie wiem, jeszcze by się przydało zrobić takie forum B dwa B, czyli spotkania bezpośrednie dla tych biznesmenów polskich i chińskich. Ale to w zależności od potrzeb. Przez kilka lat byłem radcą handlowym ambasady polskiej, kierownikiem Wydziału Promocji Handlu i Inwestycji w Pekinie, także sprawy relacji polsko-chińskich są mi bliskie i po prostu posiadam wiedzę, z którą chętnie się z Państwem podzielę.